Hello ladies and gentlemen, jak mówiłam, wrócę szybko. Jeszcze raz chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować za całe wsparcie w trudnym dla mnie okresie. Ale koniec smutku, mój tata był śmieszkiem i każdy z rodziny mówi, że mam takie same śmiejące się oczy, więc tradycję podtrzymuję i będę rozprzestrzeniać humor mojego taty, a się nie smucić. Jak widać, dzisiaj mam dwa kucyczki, ponieważ tyle osób o nie prosiło. Napiszcie mi, co chcecie następne. Dzisiaj będzie ponownie seria To nie książka, ponieważ widziałam, że Wam się bardzo spodobało i zostańcie do końca, ponieważ ogłoszę konkurs. A my zaczynamy! Wytnij zakreskowane pole, włóż rękę w paszczę i zrób fotkę. No to wycinamy. Zrób hełm z tej książki. O nie, au! Coś mi się tak nie chce się trzymać. Zapisz coś w chmurze. Chmura, tak zwana cloud, to jest po prostu inaczej internet. A jak wiadomo, co wrzucisz do internetu, to już nie zginie. Więc wkleję tutaj zdjęcie mojego taty, żeby nikt o nim nie zapomniał. Ubróć zęby zamiast je umyć. Wciśniemy tu kawałek pietruszki. Oczywiście nasz koleżka miał ochotę też na czekoladkę. Miał biegunkę, więc nie omieszkał zjeść trochę aktywnego węgla. <laughs> Jakoś tej biegunki trzeba się pozbyć. Nasz koleżka też lubi eksperymentować, więc przebrał się za kobietę, ale nieumiejętnie pomalował usta, więc troszkę szminki zostało na <laughs> jego zębach. Nasz koleżka też w ogóle nie dba o te zęby, więc całe je ma żółte. A napis też ubrudzimy od czekolady. Uczesz ją, przytnij fryz. Patrząc na to zdjęcie, przypomniała mi się pewna historia. Moja przyjaciółka z dzieciństwa miała multium lalek Barbie, a wszystkie były obcięte na chłopca. Była zafascynowana chyba fryzjerstwem. Naprawdę, co do jednej były poobcinane tak. Tylko kitki takie wystawały. Ojej, a miała tych lalek chyba z 20. Więc tak obetniemy naszą panią. Trololololololo. To jest styl punk rockowy. Albo na Simpsonów. <laughs> Pam, pam. Tadam! Mamuśka z Simpsonów miała niebieskie włosy, więc też je walniemy. Znaczy granatowe, czy jakieś tam.
Tada! Moja Simpsopówna. Simpsopówna? Simpsokówna. Simpsokówna. Gotowa. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się podobało i zostawiłam choć troszkę miłych emocji w Waszych muszczkach. Na początek krótkie ogłoszenia parafialne, a potem konkurs. Po pierwsze, Skype będzie w czwartek o godzinie 18 polskiego czasu. Drugie! Założyłam skrytkę pocztową tak jak prosiliście. Jej! I tutaj macie adres. Anna Dudzik, skrytka pocztowa numer 55 43 385 Jasienica. I oczywiście Polska. Oczywiście będzie seria, w której będę pokazywać, co dostałam od Was. Jak będzie tych paczek dużo, to mama mi będzie robić paczki, <laughs> wysyłać do Anglii, a jak paczek będzie mało, to po prostu będę je otwierać, jak będę w Polsce. Następna sprawa, mój prywatny Facebook. Ponieważ podałam skrytkę pocztową wcześniej na moim fanpage'u i zalała mnie fala zaproszeń na mojego prywatnego Facebooka. A jeszcze gorzej? Prywatnego Facebooka mojej siostry czy mojego męża. I proszę, uszanujcie naszą prywatność. Nawet jak wyślecie mi zaproszenie, ja i tak was nie przyjmę, więc to jest bez sensu. To jest mój prywatny Facebook. Dla osób, które znam w życiu realnym, albo ewentualnie z którymi rozmawiam bardzo dużo na świecie wirtualnym. Dlatego prosiłabym, nie zapraszajcie mnie na mojego prywatnego Facebooka i tak to zaproszenie odrzucę, a po prostu mam niepotrzebny spam. Dziękuję. I to, na co czekaliście, czyli konkurs. Macie do wygrania aż 3 książki z książka pod tytułem. Żeby wygrać taką książkę, musicie coś dla mnie narysować. Ja bardzo uwielbiam Disneya, więc ja bym prosiła, wybierzcie swoją ulubioną postać z Disneya, może być to jakakolwiek. I technika rysunku może być jakakolwiek, mogą być to kredki, mogą być to farby, możecie nawet coś tam wyżłopać z drewna, co chcecie. I wyślijcie mi zdjęcie albo skan na mojego maila ania.kichi@gmail.com. Dam Wam na to równy miesiąc, a nie będzie, do 21 maja, ponieważ rysunki czasem zajmują dużo czasu, możecie nawet wysłać kilka. A ja później wybiorę 3, które mi się najbardziej podobają, no i wybierzemy zwycięzcę. Jeżeli chodzi o piątkowy odcinek, to nie jestem pewna, czy będzie. Oczywiście się postaram, ale w tym tygodniu mam tyle pracy mojej normalnej, tak mam poukładaną, że mało mam czasu, żeby zrobić filmik. Jak Wam się podobał filmik, to proszę pokazujcie go swoim znajomym, udostępniajcie na Facebooku, dzielcie się tą radością. My się widzimy na Skype'ie w czwartek, a Wy pamiętajcie, zostańcie kreatywni. Bye! A, i jak macie książkę pod tytułem, albo to nie książka, albo zniszcz ten dziennik, albo cokolwiek innego i macie ochotę się pochwalić swoimi pracami, wyślijcie na ania.kichi@gmail.com <laughs> i ja je umieszczę w następnym odcinku.